Witam na YouTube'owym kanale bloga na frontendzie. Dziś przedstawiam już trzeci film mojego autorstwa, jednak pierwszy z serii. Odkąd zacząłem tworzyć treści w formie wideo, wiedziałem, że muszę mieć jakąś serię. Taki wniosek nasunął mi się po tym, jak przejrzałem kanały innych znanych youtuberów. Każdy z nich tworzy filmy, które mają jakiś wspólny mianownik. Wydaje mi się więc, że to najlepszy sposób, aby zachęcić Cię do powrotu na ten kanał w przyszłości. Jak możesz wywnioskować z tytułu, seria będzie nosiła nazwę Case Study. Będę więc chciał pokazywać w niej różne studia przypadków, czyli w zasadzie różnego rodzaju tutoriale pokazujące, jak coś zostało zrobione. Myślę, że jest to dobry sposób na nauczenie się nowych rzeczy. Poza tym mam nadzieję, że takie podejście Ci się spodoba. To co? Zaczynamy. Na pierwszy ogień wezmę prosty komponent React kropka J S reprezentujący Toggle Button, czyli taki guzik suwak, który ma dwa stany i każde kliknięcie zmienia ten stan na przeciwny. Efekt końcowy będzie wyglądał następująco. To jest guzik, kliknięcie zmienia stan. Także komponent rodzic potrafi reagować na ten stan, wyświetlając odpowiedni tekst on lub off, w zależności od stanu komponentu dziecka. Poziom trudności dzisiejszego tutoriala określam jako prosty, czyli jest to coś dla początkujących adeptów Reacta. Utworzymy w nim dziś nowy komponent, który wykorzystamy w komponencie rodzicu. Obsłużymy wewnętrzny stan komponentu oraz wykorzystamy go do re-renderowania. Stworzymy metodę obsługującą zdarzenie. Nadamy też style dla tego komponentu. I na koniec przekażemy też do tego komponentu metodę, dzięki czemu komponent rodzic będzie mógł reagować na zmiany stanu naszego komponentu. Myślę, że dla początkujących może być to całkiem przydatna wiedza. Przejdźmy więc do kodowania. Dzisiejszy przykład rozpoczniemy od głównego komponentu aplikacji, który wygląda tak, jak na ekranie. Posłuży nam on jako rodzic komponentu toggle buttona. Umieścimy go w nim tutaj za chwilę. Najpierw jednak musimy go stworzyć i do tego celu stworzę najpierw katalog shared, ponieważ ten nasz komponent będzie miał być reużywalny. Mamy katalog, teraz tworzę plik. Ok, mam plik, czas teraz zaimplementować w nim szkielet komponentu. Generalnie komponent React to klasa, która implementuje obiekt komponentu. Musimy więc na początek zaimportować obiekt React. Teraz możemy utworzyć klasę komponentu. Zauważ, że od razu użyłem tutaj dyrektywy export default. Plik ten staje się w ten sposób modułem, a klasa ToggleButtonComponent jest domyślnym eksportem z tego modułu. To oczywiście nie koniec, także idziemy dalej. Każdy komponent Reactowy powinien posiadać metodę render. Dodam więc ją teraz i dodam do niej minimalną implementację.
Ok, mając taką minimalną implementację komponentu, możemy go użyć w komponencie rodzicu. Przejdę do niego i teraz wystarczy dodać import dla tego komponentu i dodać go do metody render. I w zasadzie to wszystko. Możemy teraz sprawdzić, czy to już działa. Przejdę sobie do Chroma i jak widać, napis toggle here się pojawia, więc działa. Przejdźmy teraz do sedna dzisiejszego przykładu. Zaimplementuję zaraz podstawowe zachowanie toggle buttona, czyli zmianę stanu komponentu na przeciwny w przypadku kliknięcia guzika. Zacznę od stanu początkowego. Definiuje się go w konstruktorze, który teraz dodam. Jak widzisz, użyłem tutaj wywołania super. Muszę to zrobić, ponieważ nasza klasa dziedziczy po komponencie Reacta, więc chcę, aby konstruktor tego komponentu również się wywołał. Tutaj mała uwaga, jeśli chciałbym użyć w konstruktorze thisProps, musiałbym przekazać zmienną props w ten sposób i przekazać go do super. Ja jednak nie będę używać tutaj thisProps, więc mogę je sobie pousuwać i przejść dalej. No dobra, skoro mam już konstruktor, mogę teraz zdefiniować stan początkowy. Robię to przypisując do thisState obiekt. I obiekt ten definiuje właśnie stan początkowy. W naszym przypadku zawiera tylko jedną właściwość toggle on i jest ona ustawiona na false. Chciałbym teraz móc zmieniać ten stan za każdym razem, gdy użytkownik kliknie guzik. Do tego celu zmienię trochę implementację metody render. Jak widzisz, dodałem link z definicją obsługi zdarzenia onClick. Obsługę tę przypisuję do metody onToggleClick. Zwróć uwagę, że binduję tę metodę do this. Jest to konieczne, w przeciwnym razie jeśli odwołam się w metodzie onToggleClick do this, okaże się, że jest ono niezdefiniowane. Wynika to z tego, że w naszym przykładzie używam E S sześć, w którym metody klasy nie są automatycznie bindowane. Trzeba zatem zawsze pamiętać o odpowiednim bindowaniu metod podczas przypisywania ich do zdarzeń J S X. No dobra, przejdźmy dalej. W tym momencie zdarzenie onClick jest przypisane do metody, której jeszcze nie ma. Zaimplementuję ją więc teraz. Myślę, że funkcja preventDefault jest Ci znana. Blokuje ona domyślne zachowanie tego zdarzenia. Dzięki temu przeglądarka nie przejdzie pod adres zdefiniowany w atrybucie href linku. Kolejna rzecz tutaj to dodanie kodu, który zmieni stan komponentu na przeciwny. Wykorzystam do tego metodę setState.
Jako parametr metody setState przekazałem obiekt zawierający zmiany w stanie. Jak widzisz, do właściwości toggleOn przypisuję zanegowaną aktualną wartość tej właściwości. Tutaj mała uwaga, nie trzeba tutaj zawsze przekazywać pełnego obiektu stanu. Wystarczy obiekt z tymi właściwościami, które się zmieniły. React sam poradzi sobie z odpowiednią aktualizacją obiektu początkowego. Ok, obsługa kliknięcia załatwiona. Wypadałoby teraz jakoś tę zmianę odwzorować na ekranie. Można to zrobić na przykład poprzez podmianę klasy linku w zależności od aktualnego stanu komponentu. Do tego celu wykorzystam bibliotekę ClassNames, którą już znasz pewnie z poprzednich moich filmów oraz wpisu na blogu. A więc po pierwsze zaimportuję tę bibliotekę w komponencie. Następnie w metodzie render skonfiguruję ją tak, aby w zależności od właściwości thisState toggleOn przypisywała do zmiennej odpowiednią wartość klasy. Na koniec dodam atrybut className do elementu anchora. Wykorzystałem tutaj dostępną w E S sześć możliwość parametryzowania ciągów znaków. Wynikowy ciąg znaków to toggle button, spacja i wartość zmiennej toggle class. Jeśli zastanawiasz się, jak to będzie działać, to spieszę z wyjaśnieniem. Za każdym razem po tym, jak wywoła-, wywoływana jest metoda thisSetState, która zmienia stan komponentu, React odpala funkcję render. W naszej funkcji biblioteka classNames przypisuje do zmiennej toggleClass wartość toggleOff, jeśli właściwość toggleOn stanu ma wartość false, a w przeciwnym razie przypisywana jest wartość toggleOn. Na koniec metoda render zwraca link z ustawionymi odpowiednimi klasami, co powoduje aktualizację tego, co wyświetla się na ekranie. No dobra, w komponencie mamy już wszystko prawie jak trzeba. Musimy to teraz jeszcze jakoś fajnie zwizualizować na ekranie. Dodam więc w katalogu shared jeszcze jeden plik. Po rozszerzeniu możesz poznać, że jest to plik Sass. Jest to oczywiście tylko przykład. Jeśli odpowiednio skonfigurujesz projekt, możesz użyć dowolnego innego preprocesora C S S, e, lub też czystego C S S-a, jeśli tak preferujesz. Następną rzeczą, jaką zrobię, jest zaimportowanie tego pliku w komponencie Toggle Button, a w metodzie render dodam do wewnątrz anchora pusty div. To dlatego, że chcę, aby link reprezentował cały guzik, natomiast div będzie tym suwakiem, który będzie zmieniać pozycję w zależności od stanu komponentu. Wróćmy teraz do pliku ze stylami. Najpierw dodam styl dla klasy ToggleButton anchora, która jest wspólna dla obu stanów komponentu. Po pierwsze, musi on się stać elementem blokowym. Następnie ustawię mu wymiary.
oraz obramowanie. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. Jak widzisz, jest to teraz pusty prostokąt. Zaokrąglimy mu teraz rogi. Ustawiam tutaj dwadzieścia osiem pikseli, dlatego że jest to połowa wysokości prostokąta sumowana z podwójnym obramowaniem, czyli od góry i od dołu jakby. Dzięki temu uzyskam tak mocno zaokrąglone boki, że będzie to wyglądało tak, jakby to były wycinki koła z dwóch stron. Oprócz tego dodam jeszcze pozycjonowanie relatywne, ponieważ chcę, aby wewnętrzny div był pozycjonowany absolutnie, a ten toggle button będzie punktem odniesienia dla niego. Sprawdźmy, jak to wygląda teraz. Jak widać, mamy ten prostokąt z całkowicie zaokrąglonymi bokami, czyli efekt taki, jak oczekiwałem. Dobra, czas teraz zająć się tym wewnętrznym divem. Dodam tutaj do niego styl. Jak widzisz, dodałem go wewnątrz klasy Toggle Button. To jest taka fajna opcja Sassa, że można zagnieżdżać style. Dzięki temu łatwiej się połapać, co jest gdzie i do czego. Jak już wspomniałem wcześniej, div ten będzie pozycjonowany absolutnie. Nadam mu też wymiary. Tutaj też trzeba obliczyć co nieco. Jego wysokość wyliczam jako wysokość anchora, czyli pięćdziesiąt pikseli, minus wysokość obramowania razy dwa. Chcemy, żeby trochę miał odstępu od ramki. No i odejmuję z góry i z dołu, tak? Czyli wychodzi mi czterdzieści cztery piksele. Ustawiam mu wysokość i szerokość. Ustawiam jeszcze mu tło, żeby go w ogóle było widać. I myślę, że możemy sprawdzić, jak to wygląda w tym momencie. No nie do końca jest to to, co już chcemy uzyskać. Jeszcze parę poprawek przed nami. Przede wszystkim zróbmy z tego kwadratu koło, dodając border radius. Aby uzyskać z kwadratu koło, wystarczy kąt zaokrąglenia ustawić na połowę wysokości kwadratu. Ostatnia rzecz to odsunięcie naszego koła od góry i od lewej o trzy piksele. Jak widzisz, używam tutaj opcji top i left, a nie margin ani, ani padding. To dlatego, że div ten pozycjonowany jest absolutnie. Myślę, że teraz możemy sprawdzić, jak to wygląda. Jak widać, efekt jest już zadowalający. Teraz możemy przejść wreszcie do stylów specyficznych dla stanu danego komponentu. Jak pamiętasz, w zależności od stanu Anchor ma nadaną klasę toggle on albo toggle off. Dodajmy więc takie style.
Dzięki użyciu znaku dolara wewnątrz definicji stylów klasy ToggleButton informuję Sassa, że styl ma dotyczyć elementów, które mają jednocześnie ustawioną klasę ToggleButton oraz ToggleOn albo ToggleOff. Teraz skonfigurujmy style dla poszczególnych przypadków. Dla ToggleOff ustawię szare tło, a dla ToggleOn jasnozielone. Teraz skonfigurujemy ustawienie dla diva w zależności od klasy ToggleOn albo off, czyli dodam definicję wewnątrz ToggleOff i dla ToggleOff przeniosę left do tego diva. To samo robię też dla ToggleOn, z tą różnicą, że tutaj ustawiam right, a nie left. To dlatego, że dla ToggleOn nasze kółko ma być po prawej stronie. No i w stylach to w zasadzie wszystko. Myślę, że możemy, możemy przejść do Chroma, sprawdzić, jak to działa. Klikam. Jak widać, działa. Klikając nasz button, stan komponentu się zmienia. To powoduje podmianę klasy elementu anchor, a dzięki przedstawionym stylom uzyskujemy efekt przełączania się suwaka. Sam komponent działa już tak, jak chcieliśmy. Jednak jego reużywalność jest wciąż słaba, ponieważ rodzic nie jest w żaden sposób informowany, w jakim aktualnie położeniu znajduje się suwak. Teraz to naprawimy. Na początek zmodyfikuję kod komponentu rodzica, tak aby wyświetlał on aktualny stan suwaka na ekranie. Aby to zrobić, dodaję konstruktor, w którym ustawiam stan komponentu na wartość tekstową. W domyśle będzie to off. Następnie dodam wyświetlenie tego stanu w metodzie render. Ok, ale jak będziemy reagować na zmiany stanu w komponencie ToggleButton? Otóż przekażemy do tego komponentu funkcję callback, która będzie wywoływana przy każdej zmianie stanu. Zróbmy więc to. Najpierw zdefiniuję parametr komponentu, a następnie zaimplementuję go w komponencie rodzica. W tym momencie każda reakcja na zmianę stanu w komponencie ToggleButton skutkować będzie zmianą stanu komponentu rodzica z on na off lub na odwrót. Zostały nam jeszcze tylko zmiany w komponencie ToggleButton. Przejdę więc do niego. Jak przed chwilą zobaczyłeś, do komponentu tego przekazałem callback poprzez parametr komponentu. React potrafi kontrolować typ przekazanych wartości za pomocą obiektu PropTypes. Zaimportujemy go więc w komponencie ToggleButton. Użyję go teraz do konfiguracji kontroli typów. W tym celu w klasie ToggleButtonComponent dodam statyczną zmienną PropTypes i przypiszę do niej obiekt posiadający właściwość onToggleChange.
Nazwa tej właściwości odpowiada nazwie atrybutu komponentu, którego użyliśmy do przekazania callbacka. Jak widzisz, przypisałem do niej wartość PropTypes func, co oznacza, że wartość przypisana do tego atrybutu musi być funkcją. Przejdźmy teraz do metody onToggleClick, która odpowiada za obsługę kliknięcia w nasz suwak. Dodam tam wywołanie przekazanego do nas callbacka. Jak widzisz, callback ten dostępny jest poprzez thisProps. Zwróć też uwagę, że przekazuję do niego zaprzeczenie aktualnego stanu. Mogłoby się wydawać, że stan ten już się zmienił w poprzednich liniach, tam gdzie ustawiam jego nową wartość za pomocą funkcji setState. W tym momencie jednak stan nie jest jeszcze zmieniony. Nastąpi to dopiero po wykonaniu metody onToggleClick, kiedy to React zacznie wykonywać swój cykl re-renderowania. Sprawdźmy jeszcze, czy to działa. Przejdę do Chrome. Jak widać, guzik ładnie zmienia swój stan i jest to również odzwierciedlone w komponencie rodzica, który prawidłowo przełącza stan między tekst on i off w zależności od stanu komponentu Toggle Button. I to wszystko na dziś. Oprócz tego, że pokazałem, jak zrobić przycisk suwaka, myślę, że udało mi się również przedstawić trochę podstaw Reacta. Wydaje mi się, że takie case studies to dobry sposób na zrozumienie, jak coś działa, dlatego też postaram się częściej tworzyć tego rodzaju filmy. Mam nadzieję, że Ci się takie coś spodoba. A tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie wkrótce.